Co?
Spinaj się.
Siemano.
Elo. Gramy grę, której nigdy nie nagrywaliśmy. No, głupi telefon. Co? Tablet, co ja gadam? O Jezu, baby Simon! Baba Simonek! O Jezu, co za oko? Prądnie tezo, tezo, lo. Dobra. A chcieliście ten rozdział? No, kupa. Ziup, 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 ziup. Ziup. Nie, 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 nie.
Już. Jest już za dużo.
Nie. Nie jest za dużo właśnie. Jest. Podnieś, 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 podnieś ciało. Pewnie chcieliście tą grę. To będzie najdziwniejszy bał. Pff, nie mogę. Mogę coś tu dać? Łap. Ha. Nie jestem gotowy. Nusek głup kulę. No, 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 no. Nie lepiej zmonta. Podnieść głowę. No. Automatycznie zaraz marchwi wyjdzie. A nie mówiłem sobie marchewka od razu? No dobra. Łap głupsali. Będziecie się z tego bałwana się śmiali. <laughs> Jako usy damy to. Jako kolejne ucho damy to. Jako róg damy to. Jako...
Co to jest?
Nie pytaj się.
Czemu?
Bo jajco. To jest kompletny bałwan.
Co to za bałwan?
Druga marchewka? Nie lód. O. Slapping.
Ten odcinek polega na bałwanie. Zmienimy salik, a ten nara. Siema, ja i tutaj boń. O mnie jedzę tymi grabiami. <laughs> Widzowie, jak oceniacie ten bałwan? Napiszcie w komentarzach. Bo na mnie świetny.
Czemu? Mhm. Wreszcie będzie miał oczy. Normalne.
Sam jesteś.
Co to jest?
Kamień.
Co ty mu robisz? Co on ma wysypkę?
Jak oceniacie ten bałwan? To jest tylko odcinek, na gdzie pokazujemy najlepszy trik na bałwana. To jest najlepszy trik na bałwana. Skopiujcie sobie ten film i lepiej go za... Jezu, jakie ja mam lagi! Skopiujcie tego bałwana, proszę. To mi da motywację, żebym nagrywał więcej filmów. To jest najdziwniejszy bałwan. Nieprawda?
Mhm. Jeszcze wąsiska.
Pokrycie głowy teraz. Dziwny bałwan. O!
Po co ci bombka?
O, w sumie dodali update taki dodatkowy. No, to jest najniebezpieczniejszy bałwan Krzysiu. Witajcie, Krzysia. <laughs> Ma za dużo rzeczy, więc dlatego się nazywa Krzysiu. To nie jest niebezpieczne imię. Krzysiu. Niebezpieczne imię Krzysiu, nieprawda? Prawda. Niebezpieczne imię na bałwana Krzysiu. <laughs> Kupię wąsy. To
Ty masz dlatego, to ci się pojawia.
jest najdziwniejszy.
To ci się pojawia, bo ty upaluchasz tą ładowarką.
Jak ma?
Już wystarczy.
Nie. To jest musi być to najdziwniejsze. Musi to być najdziwniejszy bałwan. O Jezu, Nie.
No już, zrobiłeś. Ile jeszcze tego bałwaniska?
Nieskończoność. Nieskończoność tego bałwana będzie. Co się dzieje? Ku.
Śmietnik się uruchomił.
Ku, ku, ku.
I zaczynasz chyba od początku.
No nie. Co?
Co ci się stało?
Nie wiem.
Mm.
Bo się zapisał. Dzięki, co mi zapisaliście normalnie.
Już starczy.
Nie starczy. Nie wystarczy mi tego bałwana. Chcę jeszcze. Dopóki nie zajmie 10 minut.